Siemanko widzowie, witajcie. Dzisiaj jest powtórka gracza Glacini Zakolini, czytaj też Luckiego Blasta, czyli mojego współlokatora i też streamera oczywiście. Jest to gracz legendarny, jeżeli chodzi o bitwy rankingowe. Otóż ja codziennie słyszę, jakież to on wydala z siebie emocje na temat tych rankingówek, co tam się dzieje i tak dalej. Po prostu no, jest całkiem głośno w naszym mieszkaniu przez te bitwy rankingowe. Ten sezon się zaczął naprawdę z wysokiego C, powiem wam, nie wiem, czy sąsiedzi akurat mogą zasnąć przez te bitwy rankingowe u nas, ale mniejsza z tym, pojawią wam się tutaj jakieś klipy, żeby wam pokazać mniej więcej, o co mi chodzi.
No nie wytrzymam! Kurwa, usuńcie to z gry!
Co zrobiłeś?
Nie, jak trener o czwarte miejsce, to instant wypi z tego pokoju i wyłączam streama. Na instancie, kur...
A wracając do bitewki, to mamy tutaj STB1, mapę Redshire, bitwa oczywiście rankingowa i Blast jedzie sobie na lewą stronę, tam gdzie jadą te czołgi ciężkie. Ta linia 1, 2, 3 jest naprawdę opuszczona, nikt tam nie jedzie. Dlatego też artyleria właśnie z teamu Blasta, ona nigdy nie powinna stać na A1, A3, ona powinna pojechać na A8, ponieważ to raczej kwestia czasu, kiedy on zostanie tam zniszczona, może jakiś ABR pojechać linią 1 bez spota. Ale lodówka padła. Dziwne naprawdę zagranie ze strony tej WZ i Leoparda, że tak sobie tą wodą bardzo agresywnie jadą, ale teraz są bez spota i nie wiem, czy oni zawracają, czy co robią. Blast oddał jeden strzał w FV, na razie 326 damage'a i sobie na spokojnie tutaj czeka. Jest ta WZ, nie rozumiem tego zagrania. Tak naprawdę te czołgi z górki na C5 mają pewnie przestrzeloną WZ i również tutaj Blast może sobie pofarmić tą WZ za darmo, chyba nawet bez spota. I jeszcze po spocie dostał za tą WZ. Jest EBR, EBR może tutaj być kluczowy, ponieważ praktycznie samemu on wystarczy, że pojedzie tą linią 1 i rozwala od razu dwie artylerie. Dopiero teraz zauważyłem, że T92 się zorientowało, co się dzieje i powoli rotuje. No na razie tutaj czeka Krystian na to, co się wydarzy. Ten Leopard znowu podjeżdża tą wodą. To zagranie jest dobre, ale tylko i wyłącznie w scenariuszu, kiedy możemy tu przyjechać bez spota i dojechać sobie pod te takie wydmy, plus mieć oczywiście dużo czołgów ciężkich na tej górce, które by automatycznie grały agresywnie, te czołgi ciężkie nie grają agresywnie i tak naprawdę to ten Leopard zostanie sfarmiony Za darmo tak naprawdę. Auta ma szybkie wychylenie się, strzał jeszcze z trackiem, więc naprawdę tutaj fajny start 2200, full HP i 375 damage'a po spocie. Strzelaliśmy też głównie z apeków, nie wiem, czy przypadkiem wszystkie strzały nie były z apeków, więc jeszcze jest sporo hitów w tej bitewce. Tak naprawdę grając tutaj musi Krystian bardzo uważać, ponieważ w każdym momencie, jeżeli on zostanie zaświecony, będąc wychylony na tutaj te czołgi, no to na 100% tutaj te jakieś niszczyciele stoją i tylko wyłącznie czekają na to, aby oddać pestkę w Blasta, więc musicie tutaj być bardzo ostrożni, ponieważ wystarczy, że ten typ się właśnie wychyli i od razu was spotuje i przez to możecie sporo zebrać. No teraz Blast wychyla się na tego typu, ma załadowane hity. Tutaj, gdzie gra również, że tak powiem, jest spore ryzyko, tak naprawdę to powinien według mnie trochę grać bardziej do tej lewej strony, czyli tutaj. Wtedy te czołgi na pewno nie miałyby zasięgu widzenia, a tak to jeszcze chyba na styk ten zasięg widzenia mają, ale najwidoczniej tam nikogo nie ma. O, chociaż nie, właśnie jest Udes, o którym wspomniałem, jest Progetto, ja tą powtórkę oglądam po raz pierwszy, nie widziałem w ogóle tej bitwy wcześniej, więc nawet trochę wyprzedziłem trochę przebieg wydarzeń. Dostał Blast za 0 od chyba Progetto i Udesa i jedną peskę od Progetto. Trochę szczęścia według mnie, ale jest ok. Teraz decyzja, aby podjechać. Nasze czołgi ciężkie tutaj z tej strony mają ogromną przewagę, więc strzał esetkę ze złota, wchodzi w tą wieżę. S100 w ogóle jest na grubym dziale. Tutaj szukamy miejsca, żeby przebić i ta esetka pokazuje nam przód tej wieży, łatwe przebicie. Również tutaj powinniśmy się wbić, tak jest. Esetka jest farmiona, również jest ogłuszona, więc jej reload jest naprawdę spory na tym grubym dziale. Wydaje mi się, że tutaj powinien, o właśnie, Blast pokusić się na jeszcze jakieś strzały w tą esetkę, bo ona tak naprawdę jest chyba w sporym szoku. Esetka strzeliła w tym momencie, Grill również też strzelił, tak mi się wydaje. No teraz szukałem miejsca, aby przejść tą esetkę. No i udaje się przejść tą wieżę. Wydaje mi się, że miał tutaj trochę szczęścia Blast z penetracją, bo ta esetka po buffie nie jest taka łatwa do przebicia w wieżę. Ten ostatni strzał to był pod jakimś delikatnym kątem i ze spokojem mogło to nie wejść. Ale mamy fraga 5000 damage'a. Nadal sporo tutaj czołgów. Żyje 587 po spocie. No i zobaczymy tutaj raczej właśnie agresja z tej prawej strony i wychylanie się pod grilla jest wskazana. Właśnie oddajemy pestkę w grilla, 430 tam się spotowało, ale daleko. I tak naprawdę możemy teraz właśnie podjechać pod tego obiekta i pójść z nim w wymianę.
Pytanie, czy tutaj Blast chce zbierać i wymieniać to HP. Osobiście też chyba bym poczekał i nie ryzykował, ponieważ Progetto zaświeciło się po drugiej stronie i to właśnie Progetto powinniśmy farmić. Szybkie takie wychylenie. Auto-aim, jeżeli pytacie mnie, czy warto korzystać z auto-aima, to auto-aim jest przydatny właśnie w takich sytuacjach, gdzie powinniśmy się tak jakby na szybko wychylić i nie mamy czasu, że tak powiem, oddać takiego pewnego strzału. To za taki górek czy coś auto-aim jest spoko, jednak na dłuższą metę oczywiście nie polecam i zalecam właśnie strzelanie z tego normalnego celownika. Auto-aima raczej nie używajcie, bo to jest bardzo mylące i gubiące. Fajnie przymierzyć sobie te strzały. Szybka decyzja i cały czas Blast kontrolował to, co się dzieje, w sensie strzelał do tego Progetto i odwracał się za siebie, miał taką jakby orientację, co się za nim dzieje, żeby jak najszybciej się schować i tutaj mądre wycofanie pod ten wrak. Artyleria przestawiła się chyba na G1, tak mi się wydaje, bo naprawdę ta pestka była gdzieś z tamtych właśnie sektorów. I teraz decyzja, aby zrotować, nie wiem, jak te czołgi popadały, ale obiekt też podjechał i ta flanka, która była wygrana, okazuje się, że jest przegrana. Teraz rotacja, nie mamy też kierowcy, co jest trochę uciążliwe, ale według mnie dobra decyzja, ponieważ mamy te dwa niszczyciele czołgów po lewej stronie, to jest Jagdpanzer, nie, to jest Jagdpanzer i artyleria. Ten Jagdpanzer ma naprawdę dobrą pozycję, aby trzymać właśnie tą linię 0. No i przez to, że mamy tam te czołgi defensywnie plus ten Leopard, możemy raczej spróbować coś pograć po drugiej stronie. Albo tutaj chyba jest decyzja, aby po prostu przykampić i poczekać na to, co się wydarzy. Natomiast ogólnie tak o STB-ku mówiąc, to jest według mnie jeden z najlepszych czołgów na rankedy. Jeżeli zastanawiacie się, jakie czołgi robić pod rankedy, to STB jest takim super medem, ponieważ ma DPM przede wszystkim, ma mobilność, ma depresję działa, pancerz nie za bardzo, ale w porównaniu do takiego Leoparda czy coś, no to taki STB więcej odbije statystycznie. Piękna pestka w EBR-a, co prawda celność, jeżeli chodzi o STB-1, to nie jest na jakimś najwyższym poziomie i tutaj sporo zależy od RNG, powiedziałbym, na jakieś takie dłuższe dystanse, ale ta pestka Webera naprawdę fajna i ciekawa. Już jest 6000, prawie 7000 damage'a. Czekamy na to, co się wydarzy i chyba tutaj pozwolę sobie przewinąć, bo wydaje mi się, że to będzie jakiś nudny fragment w tej bitwie. No, na razie takie wyczekiwanie, aż ktoś się gdzieś wychyli. Czekamy pod tą 140, znaczy 430. Pytanie, czy tutaj jakiś damage będzie. Jest grill. No i grill został trafiony. No i teraz następuje rotacja. Pytanie, czy będziemy odbijać tą linię 0, czy jednak pod środek? Chyba pod środek spróbujemy podjechać.
Wydaje się, że bitwa jest raczej taka wygrana, ale też nie można tutaj od razu przekreślać przeciwnika, ponieważ no HP jest w miarę porówno. Mamy dwa czołgi więcej, ale wszystko może się wydarzyć. Jedno przebicie od artylerii i tak naprawdę gra się zmienia o 180 stopni. Zobaczymy, tutaj Progetto padło, ten 430 użyje. Tak naprawdę HP i teraz jest 800 różnicy. No i teraz tutaj Blast kombinuje chyba. Właśnie będzie chciał podjeżdżać pod ten środek. Udes chce chyba puszować ten zamek. Nie, nie, schował się za kamieniem. Zobaczymy, 7100 damage'a. No i podjeżdżałem pod tego Udesa, chyba też tak bym zrobił. Jest co prawda grill bez spota, o który został właśnie teraz zaświecony on powinien mieć full HP. Czy będzie jakiś przestrzał? Jest. Oddajemy pestkę grilla z trakiem, bardzo fajny strzał. Możemy spróbować strzelić jeszcze raz w to samo miejsce. Chyba... Nie, to nie weszło, był dźwięk jakiś taki, jakby to był strzał krytyczny, albo odbicie, nie wiem. Udes ten podjeżdża bardzo agresywnie, nie spodziewa się w tym momencie Blasta, bo Blast nie miał spota i jeszcze wchodzi tutaj pożar. Podjeżdżamy, będziemy celować w to samo miejsce i wchodzi ze strakiem. Pewnie chciał tutaj Krystian go podpalić. Celujemy w tego Udesa, fajna pestka. Jesteśmy w miarę na wieży ustawieni, ale T62 kończył Udesa. 8600 damage'a na bitwie rankingowej, to jest naprawdę dobry rezultat. Na pewno będzie z takim rezultatem Blast top 1. Pytanie, czy dostanie jeden chevron, czy dwa chevrony, czy to będzie zwycięstwo, czy porażka. No teraz tutaj zanosi się na to, że raczej jest to pewniejsze zwycięstwo, chociaż to 430U chyba będzie objeżdżać tego jak Pancera plus Grill. A jak Pancer ma tutaj bardzo dużo tych punktów wytrzymałości, jednak 140 była na strzał. T62 powinna sobie na luzie tam poradzić i zanosi się na to, że to raczej jest łatwe zwycięstwo dla Blasta, ale trzeba oczywiście tą bitwę dograć do końca, na spokojnie pokończyć jeszcze te lufy. Jeszcze tutaj jak najbardziej można jakiś damage zrobić. Pytanie, co się uda przestrzelić. Nie wiem, czy nie ładowałbym pocisków odłamkowo burzących w tym momencie, aby możliwe zone-shotować batshotówka artylerii albo za więcej damage'a strzelić 2-6-1. Blast się na to nie zdecydował i strzela z hita za 300 damage'a, 210 po spocie również dostaje. Mamy załadowanego APK. Pytanie, czy gdzieś ta... A nie, ta arta batchotowa była gdzieś J1, K1, tak mi się wydaje, stamtąd te strzały leciały w pewnym etapie gry, chociaż ta arta mogła równie dobrze zrotować, więc nie wiadomo, 140 skończyła to 6-2.
Podjeżdżamy sobie. O, jest ta artyleria, ona cały czas rotowała chyba w tej bitwie. 414, 9300 damage'a i jeszcze jeden strzał, czy uda nam się oddać? Udaje się, 9450 i zwycięstwo, więc naprawdę spore gratulacje dla Blasta. Wykierował to swoją drużynkę. No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zapraszam na kanał Krystiana na Twitchu i to na YouTube, i czy też na YouTubie. Może coś w najbliższym czasie powrzuca, jak go zmotywujecie. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, to elo.